Witam Was, tutaj Lilia z kanału Kobiece D D A. Chciałabym się z Wami podzielić moimi takimi doświadczeniami związanymi z umiejętnościami, zdobywaniem umiejętności życiowych. Sprzątam ostatnio też, układam. Teraz mam, mam wizytę w kiedy kogoś w domu w piątek, więc muszę posprzątać w domu i tak dalej. I jednocześnie właśnie bardzo często w takich sytuacjach przychodzą mi do głowy wspomnienia i takie poczucie, ogromne poczucie zagubienia, które mi towarzyszy w różnych sytuacjach, na przykład pragmatycznych życia codziennego. Na przykład nie wiem, od czego zacząć, nie wiem, nie wiem, jak zacząć jakąś czynność, jak ułożyć sobie plan dnia, jak, jak właśnie coś sobie zaplanować, jak, jak właśnie na przykład racjonalnie zarządzać finansami. Dużo takich jest sytuacji, które właśnie to poczucie zagubienia wywołują. I mam takie wrażenie, że dorosłe dzieci z rodzin dysfunkcyjnych, wiele dorosłych dzieci z rodzin dysfunkcyjnych wychodzi z domu bez posiadania podstawowych umiejętności życiowych. I nie tylko umiejętności takich społecznych z tej wyższej, wyższych szczebli piramidy Maslowa, że tak powiem, te potrzeby psychiczne i potrzeby emocjonalne, ale przede wszystkim takie podstawowe zapewnianie sobie podstawowych potrzeb typu zadbanie o siebie, dbanie o swoje potrzeby, dostrzeganie swoich potrzeb, zadbanie o, o swoje zdrowie, jak również pragmatyczne umiejętności. Mam wrażenie, że w moim domu z pokolenia na pokolenie był taki koncert deficytów i zawsze to jest tak jak przykrótka, przykrótka, <laughs> przykrótka kołdra, <laughs> można tak powiedzieć. Jedno pokolenie, na przykład moja babcia, była osobą bardzo zależną od mojej matki, ale też i od swoich rodziców i swojego męża. I teraz y, y, oczekiwała od strony mojej matki, żeby jej moja matka matkowała, nie? I, i y, pamiętam, że moja babcia miała duży problem żeby samodzielnie żyć. Zresztą tak wiele kobiet w tamtym czasie, w latach siedemdziesiątych, często szły do córki. Ale moja mama była osobą bardzo zapracowaną. Pamiętam, że pracowała na dwa etaty. Pracowała w szkole i jednocześnie gdzieś tam w zakładach, kombinatach, nie wiem, coś w tym rodzaju, to tak się tak nazywało. Jednocześnie ja pamiętam, że zostawałam z babcią, ale tak naprawdę ten brak czasu ze strony mojej mamy miał taki negatywny wpływ na moje życie. I to mój ojciec się w ogóle w to nie angażował, jakby w ogóle tak jakby nie interesował się zupełnie tym, co, co się dzieje z jego dziećmi, żeby sam przyszedł i pomógł w odrabianiu lekcji samodzielnie, żeby na przykład zajął się sprzątaniem, czy, czy, czy robieniem kolacji, czy podaniem. Po prostu on był zupełnie, zupełnie zajęty czymś innym, a to oglądaniem telewizji, a to jakimiś innymi sprawami, jakąś działką, swoim jakimś tam piciem, albo nie wiem, czytaniem dziennika. A kiedy ja do niego przychodziłam jako małe dziecko, na przykład prosząc o herbatkę, to bardzo często kazał mi iść do babci, matki mojej matki, która była często w domu. No więc moja matka nie miała już czasu <laughs> ani dyspozycyjności tak naprawdę dla nas dzieci. Starała się oczywiście, wiadomo, ale nie sposób rozdzielić doby dwudziestoczterogodzinnej na, nie wiem, <laughs> rozszerzyć dobę. No więc ktoś musiał tutaj ucierpieć i bardzo często na tym cierpiały dzieci. I moja matka z racji właśnie przeciążenia nie była dostępna emocjonalnie i często była zajęta właśnie gotowaniem, ciągle ją pamiętam w kuchni, przygotowywaniem posiłków, robiła bardzo dużo rzeczy. No ale właśnie, zajmowała się, zajmowała się swoją, swoją matką, swoją ciotką, pracą i tak dalej. I ja miałam takie wrażenie, że kiedy miałam zdobywać takie podstawowe umiejętności życiowe, jak na przykład porządkowanie, sprzątanie, układanie swoich rzeczy, to, to, to się wszystko odbywało w takim, w takim jakby braku dyspozycyjności matki, czy w ogóle rodziców, cierpliwości do tego, żeby być przy, przy mnie jako dziecku, pokazać mi, a było bardzo dużo obwiniania i niecierpliwości i zawstydzania w tych, w takich podstawowym uczeniu się. I rodzi, rodzic, który wymagał, że, że, ja, że samo dziecko będzie umiało układać jakieś rzeczy, że sobie samo z tym poradzi, a potem, a potem jeszcze pretensje do tego dzie- małe, małe, maleńkiego dziecka, małego dziecka, siedmiolatka, że, że ono nie umie się z tym uporać, nie? Ja byłam tylko dzieckiem. I, i pamiętam, że matka mnie zawstydzała, po prostu dzieliłam pokój z bratem, jednocześnie nie, nie wiedziałam tak naprawdę, nie potrafiłam spełnić tych oczekiwań, że ma być pokój posprzątany, że niby mają być do pokoju otwarte drzwi, mieć swoje rzeczy idealnie ułożone. To, to mnie, mnie jako dziecko, mnie to przerastało, a ona jakby widziała w tym moją złą wolę czy lenistwo i że ja się z tym nie umiałam uporać. Pretensje miała do mnie z tego powodu i zawstydzała. I kiedy przychodziła do mnie koleżanka ze szkoły po mnie, no to, no to pokazywała moja matka jej mój pokój. No to jest no, totalnie e, zgrzyt na pierścieniem na szybie, to tak można powiedzieć. E, jakby zawstydzanie swojego własnego dziecka to jest takie porzucanie emocjonalne. Może nie specjalnie, może była przeciążona, ale to jest takie poczucie, wprowadzenie swojego dziecka, zabijanie całkowicie w nim wartości, zawstydzanie, no i taki zły potencjał na przyszłość, nie? Bo, no bo ja byłam dzieckiem chętnym do, do różnych rzeczy, no ale jednocześnie, kiedy mi to nie, coś nie pokazano, nie robi, po prostu każde dziecko jest indywidualne. Są dzieci, które, które mają tą zdolność do układania z natury. A ja miałam z tym problem, bo po prostu potrzebowałam, potrzebowałam więcej czasu, potrzebowałam, żeby mi to pokazano, potrzebowałam jakichś takich rozwiązań. Dużo się w tej chwili na ten temat pisze i wiadomo, że są dzieci niektóre bardzo ułożone, a niektóre, które potrzebują bardzo konkretnego prowadzenia przez dorosłych za rękę. I niestety ci moi rodzice, którzy byli, co by nie było, wykształconymi ludźmi, nie potrafili mieć cierpliwości i po, nie mieli już cierpliwości zajmując się właśnie tą moją babką czy, czy innymi sprawami, nie mieli cierpliwości dla nas dzieci, a to właśnie dzieci w tym krytycznym okresie dorastania potrzebują najwięcej czasu rodziców. I to jest tak, że to jest tak jakby kołdra, <laughs> która jest, nie da się po prostu przeciągnąć, przeciągnąć tej dyspozy- tych zasobów dyspozycyjności rodziców, kiedy oni się angażują w coś, co jest no po prostu na przykład w załatwianie spraw jakichś Załatwianie innych spraw, niż skupianie się nad, nad życiem swoich własnych dzieci i zadbaniem o ich, o ich harmonijny rozwój oraz o to, żeby dopilnować takich podstawowych potrzeb i nie obdarzać dziecka chorym poczuciem winy. Ja byłam tylko małym dzieckiem i potrzebowałam tyle, dziecko potrzebuje tyle czasu, trzeba dawać dziecku tyle czasu, ile jest mu potrzebne do nauczenia się pewnych rzeczy i no i nie da się po prostu wszystko scedować na uczenie, na szkołę czy, czy coś. Ja pamiętam, że, że bardzo często właśnie leciałam gdzieś z tornistrem nieuporządkowanym. No tak, oczywiście wina była na mnie zwalana, że jestem taka nieuporządkowana, nie? A mm, tak naprawdę takie ma- małe dziecko potrzebuje prowadzenia za rękę czasami, nie? Oczywiście mama zadbała, jak tam pamiętam, szłam do pierwszej klasy, żeby mi obłożyć zeszyty, to wszystko było okej. Tylko że, że nie było tego, tej cierpliwości i było tylko zawstydzanie i nie było, było po prostu branie wszystkiego dosłownie, nie? No jak, jak nie rozumiesz matematyki, jak możesz podważyć mój autorytet mnie, inżyniera, no ja tak usłyszałam nieraz od mojej matki. Tak naprawdę to jest antypedagogika, ja bym to powiedziała czarna pedagogika. Jakkolwiek rozumiem, że to były ciężkie czasy, że ciężko było, to potem i tak tak naprawdę no gdzieś ten deficyt zostaje i to poczucie, poczucie właśnie ogromnej samotności, która towarzyszy mi bardzo często w takich rzeczach, na przykład jak robiłam prawo jazdy i też lęk przed zapytaniem się o coś. Ta niecierpliwość mojej matki to tak samo. No i przede wszystkim brak zaufania w to, że, że sprawczość swojego dziecka, że na przykład powierzanie czegoś, że ja nie pamiętam zbyt wielu, zbyt wielu momentów, gdzie na przykład moja mama była w stanie mi powierzyć zrobienie obiadu, no i że po prostu, że zaufała mi. Tylko właśnie była kontrola, jak miał, miał, mieliśmy wyprać rzeczy, no to było tak, że mama się bała, że za dużo proszku zużyję, że się coś zepsuje, no więc to było bardzo trudne. Była, mama wszystko kontrolowała, nie? I Bardzo rzadko pamiętam takie momenty, że ja szłam do sklepu, że, że mama mi zaufała, że ja jestem w stanie zrobić zakupy i ugotować obiad na przykład, nie? Tam była taka druga skrajność, dzieci w niektórych domach są zbyt samodzielne, a mnie na przykład tak wychowywano, że no nie dano mi poczucia tego, że ja jestem w stanie takiego, takiej wiary w swoje siły i zaufania w swoje siły, że, że jestem w stanie coś zrobić. Jeśli chodzi o pływanie na przykład, to był też jeden z takich krytycznych momentów, gdzie mnie wrzucano do basenu. I moja mama nie mogła zrozumieć, kiedy ja ją zaprosiłam do, dzieci zapraszały swoje matki, żeby pokazać, jak pływają. I moja matka zobaczyła, że ja nie pływam. To znowu odczułam po raz kolejny wstyd i niezrozumienie. A po co żeś mnie tu zaprosiła? A to normalnie, tak mi się wydaje, że to powinien być sygnał dla matki, żeby się zastanowić, dlaczego jej dziecko nie pływa i żeby mi w tym pomóc. Tak samo pamiętam, że jako małe dziecko zapisałam się na rytmikę i no i mając tam trzy cztery lata i się zniechęciłam, bo w którymś momencie nie potrafiłam powtórzyć jakiejś tam kombinacji, kombinacji tam tanecznych i, i, i się zniechęciłam i bałam się to, tego powiedzieć mojej matce, bo bałam się po prostu niezrozumienia, odrzucenia, bo ona nie była w stanie jakby wejść w, w sedno problemu i zastanowić się mi pomóc, żebym mogła mm, jakoś pokonać tą barierę. Nie mogłam, nie mogłam jej się z, z tego zwierzyć. Bardzo często szukałam jakichś wymówek, że, że nie chcę tam już chodzić, dlatego że po prostu śnieg za dużo pada. To ja po, tak powiedziałam, nie? Potem pamiętam, że też było coś takiego, jak robiłam kartę, było coś takiego jak karta na prawo jazdy. Ja nie mogłam, miałam duży problem z właśnie, z, jak były tam, było skrzyżowanie i trzeba było wiedzieć, kto pierwszy tam na to, na to skrzyżowanie wjeżdża, nie? No to tak samo miałam z tym problem. I potem się zniechęciłam, nie chciało mi się na tą kartę chodzić. Odczuwałam ogromny wstyd i samotność, nie? Zresztą tak samo było z moim okiem, nie? Kiedy, kiedy nie widziałam jednym okiem, myślałam, że tak wszyscy nie widzą jednym okiem, bałam się tego powiedzieć matce, a jak to powiedziałam, to oczywiście zostałam oskarżona o kłamstwo, że ja oszukuję w czasie kontroli wzroków. To co dziecko tak po prostu oszukuje? No, no to jest bardzo trudne. Ja Tak samo wyszłam z tego domu, no niby wszystko tam było materialnie, ale wyszłam z tego domu z takim poczuciem braku w ogóle skuteczności, sprawczości, wiary w swoje siły, z ogromnym poczuciem winy wyszłam, że, że jestem jakaś niedobra, niegrzeczna, nie chcę porządkować w domu, co było też bardzo dużym zakłamaniem, przekłamaniem, bo ja byłam chętna do robienia czegoś. Ja kiedyś, kiedyś mojej matce chciałam y, pomóc i uporządkować, y, były wtedy takie ogródki przed, przed blokiem, no to jej coś tam powyrywałam, może coś tam nie, powyrywałam, co, co było nie takie, ale sam mój wysiłek, który chciałam jej zrobić, sprawić przyjemność, przypodobać się jej też w jakimś <laughs> sensie, ale też ona się ciągle skarżyła, że ona jest taka, że tak dużo musi robić. No więc chciałam jej sprawić przyjemność, żeby ona się cieszyła, że ja chcę jej pomóc. No to ona mnie potem skrzyczała, że, że jej coś tam powyrywałam nie tak i mm, no i, no i tyle. I no więc e, kiedy ja zaczynam się zabierać, zabieram się za jakieś rzeczy, to tak naprawdę bardzo często za sprzątanie, to tak jakbym mam takie poczucie, że ogromnego za-, zagubienia, ogromnego, nie wiem za co się zabrać, nie wiem e, od czego zacząć, e, od środka, od, jest takie, takie poczucie po prostu strasznego zagubienia i pamiętam, że był taki okres właśnie, kiedy byłam w podstawówce, nawet chyba jakoś po przedszkolu, była taka książka u mnie w domu, jak urządzić pokój, to ja próbowałam szukać odpowiedzi w tej książce, mając tam siedem, sześć lat, czy siedem, może osiem, czego tak naprawdę ta matka ode mnie oczekuje. Dosłownie ta książka, ta książka tam leżała i ja szukałam odpowiedzi w książce, co ona ode mnie oczekuje, żebym ja spełniła jej oczekiwania, żeby ten pokój uporządkować, nie? To ja szukałam odpowiedzi, bo ja szukałam jakby winy w sobie, nie? No więc rodzice, wychowując dzieci, nie zdają sobie z tego sprawy i myślę, że tamte czasy były szczególnie trudne z racji, z racji właśnie tego, że rodzice byli bardzo przeciążeni właśnie tym, tymi różnymi problemami ekonomicznymi, z kolejkami i tak dalej. Ale nadal myślę, że jest bardzo dużo takich dzieci, które nie są rozumiane przez swoich własnych rodziców i nie ma, nie ma tej bliskości, e, zaufania. No, e, jak kiedyś ostatnio słuchałam jakiegoś vlogu, e, który prowadzi kobieta, e, niewidoma, młoda, ona chyba nawet Polka, muzułmanką została bodajże, ale ona sobie bardzo świetnie radzi, Mm, e, ponieważ jako osoba niewidoma bodajże skończyła jakąś szkołę w, w Laskach, jest taka szkoła chyba prowadzona przez siostry. No i ta dziewczyna wyszła z bardzo dużymi różnymi umiejętnościami życiowymi, że ona sobie potrafiła poradzić z, na przykład z, z kwestiami zarządzania finansami, z jakimiś takimi umiejętnościami życiowymi po prostu, bo tak naprawdę ja idąc na studia, ja sobie nie potrafiłam no po prostu nie tyle poradzić, co miałam zupełnie wyobrażenie o świecie nieadekwatne, nieadekwatne. Ktoś mi powiedział, kazał mi <laughs> zarządzać moim własnym budżetem, te pieniądze, które dostawałam od rodziców, a ja naprawdę sobie nie umiałam zarządzać tym budżetem. Po prostu teraz wiem poprzez, poprzez właśnie jakby już praktykę, że sama się musiałam nauczyć, no, że na czym to polega, nie? Na takim, na takiej konieczności, bo też umiejętności powstrzymywania się od pewnych zakupów. U mnie w domu było tak, że były skrajności, to znaczy jak czegoś coś potrzebowałam, to niektóre moje, moje zachcianki nawet były spełniane, ale nie było takich konsekwencji i pedagogicznych konsekwencji, żeby pokazać dziecku, dlaczego na przykład teraz mi tego nie kupi, no bo po prostu takiego no, spójnego systemu wychowawczego nie było. A potem było właśnie wyrzucanie dziecku, no, że a, że jest rozrzutne, że coś tam. Tak jakby szukanie cały czas tej złej woli tego dzieciaka, nie? Czyli to jest takie znowu porzucanie emocjonalne swojego własnego dziecka, bo byłam naprawdę dobrym dzieckiem, myślę. I byłam bardzo spokojnym i dobrym dzieckiem, wspaniałym dzieckiem. I większość dzieci raczej taka jest, myślę. A ten taki chory obraz właśnie siebie wyniosłam i brak zaufania w swoje siły i cały czas gdzieś się za mną idzie właśnie taka, takie poczucie, że sobie nie potrafię poradzić, chociaż sobie radzę w wielu kwestiach, ale brakuje mi takiego, tej pewnie, pewności siebie i, i, i takiej sprawczości, że mogę coś zrobić od A do Z, że, że to, co zrobię, to jest, ma pewną wartość. Pamiętam, że kiedyś zrobiłam jakieś takie ciasto już jako dorosła, prawie młoda osoba i, i wiele w ogóle rzeczy było wyśmianych i Pamiętam, że mój brat wtedy zobaczył, że to, co zrobiłam, jest dobre, nie? Że to smakuje. On się ze mnie wyśmiewał cały czas. E, cokolwiek bym zrobiła, to było wyśmiewanie. No jak może się ktoś wychować normalnie w takich układach, nie? To, że wszystko jest materialnie zapewnione, to nie znaczy, że wszystko jest, co potrzebne, jest zapewnione, bo czasami no, dziecko potrzebuje tej obecności rodzica, tego, że ten rodzic pokaże, że ten rodzic nie będzie krytykował, tylko po, z miłością pokaże, no i nie będzie brał wszystkiego osobiście, tylko na przykład z tej matematyki postara się no, cierpliwie wytłumaczyć albo będzie szukał jakichś innych rozwiązań, które pomogą które pomogą temu dziecku na zrozumienie tej matmy. Ja, ja też rozumiem z, jeszcze z innej strony, że czasami ci przeciążeni rodzice pracą i tak dalej nie zawsze mają cierpliwość, ale tak naprawdę jeśli chcemy mieć dobrze wychowane dzieci, no to nie wymagajmy od dziecka, że będzie robiło niemożliwe rzeczy i skupmy się na tym, co jest najważniejsze. Nie da się zaspokajać wszystkich potrzeb wokół osób, nawet swoich własnych rodziców nie da się zaspokajać, bo najważniejszą rolą te, właśnie mojej matki to było zajmowanie się przede wszystkim swoimi własnymi dziećmi i my byliśmy w jakimś sensie zaniedbani emocjonalnie na pewno, ale też zaniedbani co do takich umiejętności życiowych. I, i tu nie chodzi o to, żebym ja zwalała wszelkie winy na rodziców i obwiniała, bo zdaję sobie sprawę, że rodzice nie muszą być doskonali, ale przede wszystkim ta, to poczucie, najbardziej tego, czego mi brakowało, to to poczucie, poczucie obecności tego rodzica i pokazania, że mogę ufać swojej siły, że, że jestem w stanie cokolwiek zrobić. I to cały czas gdzieś ta pustka na pewno jest związana właśnie z tym, że nie było tego kochającego rodzica, dobrego rodzica, który, który akceptuje, który poka- nie jest perfekcjonistyczny, który pokaże, że, że, że jest możliwe zrobić, że zawsze można sobie poradzić w jakiejś sytuacji, że, że jestem jaka jestem, ale że mogę znaleźć rozwiązanie, na przykład nie, mogę siebie zaakceptować taką, jaką jestem, że nawet jeśli nie jestem uporządkowaną z natury osobą, to mogę znaleźć swój system uporządkowania, no i, no i, i po prostu rodzice mi pokażą, że mogę też te rzeczy wszystkie układać, mogę się wielu rzeczy nauczyć. Także wyrastałam cały czas w takim poczuciu właśnie, jesteś bałaganiara, jesteś, masz trzy, trzy, trzy włosy Nie lubisz mleka, nie lubisz jeść, takie, takie po prostu etykiety, które, które się ciągną gdzieś w mojej psychice i, no i cały czas jakby to za mną idzie, nieakceptacja samej siebie, nieakceptacja swoich słabych stron, ale też i silnych, tylko widzenie siebie jako takiej osoby, osoby wybrakowanej, winnej, gorszej. No jak rodzice mogą potem takie dziecko wypuścić w życie i oczekiwać, że ono będzie, że będzie mu się świetnie, szczęśliwie żyło? No nie, to jest niemożliwe. No i to teraz niestety, no co, mając czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt i więcej lat, można pewne rzeczy przepracować, pogodzić się z pewnymi rzeczami. Ważne jest to wypowiedzieć, ale, no ale po prostu można się oczywiście nauczyć, tylko że te wspomnienia gdzieś cały czas zostają, te zranienia i, i, i trudno jest o tym zapomnieć. No, po prostu nie wiem, czy mieliście takie doświadczenia, czy, czy wa-, się z takimi problemami zmagacie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, dzięki z góry za, za suby, za lajki, bo to pomaga w rozwijaniu się kanału. Trzymajcie się.